Terra, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Egmont, bardzo dziękujemy. Gra quizowa, 2 do 6 graczy od 10 roku życia, około 45 minut czasu na partię. Chociaż my sobie to regulujemy, bo my wyznaczamy na początku, ile kart na gracza. Są w instrukcji podpowiadajki, na przykład 3 graczy, 3 karty, 9 rund, czy 2 graczy, 4 karty, 8 rund, tak? Ważne, żeby było sprawiedliwie, żeby rozegrać tyle kart, żeby każdy gracz miał taką samą liczbę, tak? Żeby każdy był tyle samo razy tym graczem rozpoczynającym, bo tutaj gracz rozpoczynający ma pewne fory w tej grze, w sensie jak dajemy znaczniki na jakąś rzecz, to każdy znacznik może być położony tylko raz. Na przykład jak mam odpowiedź gdzieś tu 1750, nie wiem, 2, czy tam 1760, dodaję w to miejsce, ale drugi gracz nie może położyć w tym miejscu, może położyć tylko tu lub tu. Ewentualnie może przejść na jakąś inną skalę, tak? Bo każda karta ma w sobie pytanie z obszaru, czyli z mapy. Tu widzimy, te obszary są wszędzie zaznaczone i podpisane. Czasami zajmują dwa obszary. Na przykład Aleja Tornad ma być na dwóch obszarach. No one są w Stanach Zjednoczonych, tak? Przypuszczam, że to będzie tu i tu, bo to jest akurat proste, ale nie wiem, czy jeszcze na przykład góry skaliste obejmują, czy już raczej nie, tak? Albo czy te tornada tutaj na Amerykę Środkową sięgają? Na pewno tu i tu, tak? Więc jak są dwa obszary, no to wtedy ten jest punktowany za 7 punktów, bo tutaj jest trafienie, to jest 7 punktów, a ten drugi też będzie za 7 punktów. Ale oprócz tego mamy bliskie trafienie, 3 punkty. I te bliskie trafienie to jest jakbym dał na przykład, jeśli tu będą oba te, no na przykład Kanada sąsiaduje z tym, tak? Góry Skaliste sąsiadują, Ameryka Środkowa sąsiaduje, obszar Karaibów sąsiaduje. Więc to byłoby 3 punkty. Więc tak, pytanie o obszar lub obszary, jak jest kilka. I potem dwa pytania ze skal. Zielona to są lata. Czerwona to są liczba. I tu może być różna. Patrzymy już też kolorkami, tak? Lata, jeśli jakby była niebieska gdzieś tam, to byłaby długość, dystans. Centymetry, metry, kilometry. Liczba to może być różna. I pieniędzy, i czas, i Celsjusz, tak, stopnie, kilogramy, kilometry na godzinę, czyli prędkości, tak, rozmaite, tutaj mogą być nawet jakieś karaty, tak, czyli jakieś jubilerskie, procenty, stopnie w skali Richtera, no różne, znaczy różne, takie wskazane jak tutaj, takie mogą występować.
Dane liczbowe. I od razu sam kolor nam podpowiada, jakie skale biorą udział, ile jest obszarów, a obszar to jest zawsze mapa. Liczy się trafienie właściwe, te idealne położenie znacznika. Jeśli są dwa obszary, czy tam jest rok, nie wiem, byłoby dzisiaj odpowiedzią 1700, no to idealnym trafieniem, to jest na linii, tak? Byłoby i to, i to. Ale jak było już by, nie wiem, 1701, no to idealnym trafieniem byłoby tylko to. Tak? A to i to już byłoby trafieniem bliskim, czyli za 3 punkty. Więc mamy tak, trafienia bliskie i trafienia te idealnie w punkt. No pierwszy ma najprościej, bo może sobie jeszcze wybrać, czy chce od razu dawać na zadanie z obszarami, czy którąś skalę obstawić. Możemy ile chcemy tych znaczników na to wydać, ale z takim ryzykiem, że jeśli znacznik nie przyniesie nam żadnych punktów, to je tracimy. Jeśli wszystkie, które nam przynoszą punkty, wracają do danego gracza. Punkty są od razu tutaj rozstawiane, przyznawane, tak. Co jeszcze? Jeśli jest to no, konkretnie na kresce, na skali, to oba pola z prawa, lewa tej kreski to są jako idealne trafienia. Jeśli to jest no, z prawej lub lewej strony danej kreski, tak, no to już wtedy jest tylko jedno te trafienie. Z obszarami napiszę ile obszarów. I jeszcze taka sprawa, jedyne na skali, podwójne punkty, tak? Czyli jakbyśmy byli tylko jeden kolorek znaczników jest na danej skali, tak, na danym pasku, tutaj na danym mierzeniu, to punkty są podwajane, jeśli oczywiście jakieś są. Więc tak, pierwsze to jest postawienie znaczników. Do momentu, aż wszyscy spasują, nie chcą więcej dawać tych znaczników. Można od razu spasować, na przykład jak się chce. Znaczy od razu. Trzeba dać przynajmniej jeden. O. A potem już można spasować, ale gracz musi dać przynajmniej jeden znacznik, że nie ma tak, żeby na żadnym nie postawić. Istotne, że stawiamy na polu, gdzie nie ma żadnego innego znacznika, tak? Nie może być tak, że ktoś tu dał i drugi dał na niego, to nie w tej grze. Co jeszcze?
Pozostaje nam sprawdzenie tak naprawdę odpowiedzi, tak? No wyciągamy sobie kartę, kolejną już widzimy. Aleja Tornad. I ona jest na środkowym zachodzie i południu USA, tak? Czyli na tych dwóch obszarach właśnie ta część wschodnia USA, tak? To tutaj występują tornada, jest ta aleja tornad. Więc oba te trafienia są właśnie jako pewniaki po 7 punktów, a te dookoła są za punktów 3. Oprócz tego, no jakby tylko jedna osoba tu dała, nikt inny by tu nie chciał, to się nie liczy podwójnie. Podwójnie liczy się, pamiętamy, tylko za skalę. Tu jest napisane jedyny obszar na skali, podwojone punkty. No i mamy odpowiedź. Do odpowiedzi mamy wskazanie na takiej dużej mapce, tej całej tutaj, i dokładne przybliżenie. Tu mamy odpowiedź na zielone, 1952, od kiedy ta nazwa funkcjonuje, Aleja Tornad. Od 52, czyli odpowiedzią właściwą było 1952, czyli tu. Jakby było 50, to byłyby dwie właściwe odpowiedzi. A to jest 1952, czyli tylko w tym miejscu jako ta idealnie trafiona za 7 punktów. Jeszcze jak byłby sam tutaj tylko ten gracz, to miałby nie 7, a 14 punktów. I tutaj pytanie T, liczba zarejestrowanych tornad na rok. 500-600 tornad na rok aż. I to jest skala ta, tak? No i tu jest znaczenie 500, 600, czyli byłoby w tym miejscu, tak? Od 500 do 600. To byłoby jako te idealne trafienie. I fajnie, że są dodatkowe takie rozwinięcia tych odpowiedzi. Potoczna nazwa rejonu w USA, w którym występuje najwięcej tornad. W całych Stanach jest około 1200 tornad rocznie, tak? Występuje, nie jest. Badania tornad prowadzi się w USA od lat 50. XX wieku. Karty są dwustronne. Poziomy żółty, zielony trudniejszy, potem mamy niebieski i czerwony. Poza tym, że tu jest kolorek, to jeszcze ramka z odpowiedniego koloru, a w niektórych widzimy jeszcze róże wiatrów. To jest podpowiadajka, gdzie szukać na przykład największy aktywny gejzer. Trzeba go szukać w tej ćwiartce góra, lewo lub północny zachód, jakbyśmy się mieli kierować geograficznie, czyli tu w tej ćwiartce byśmy szukali.
Tak? No i tu widać, że jeden obszar, czyli były akurat góry skaliste, pokazane w oddaleniu, w zbliżeniu. Maksymalny wyrzut gejzeru 130 metrów się okazuje i to jest niebieskie, czyli byłaby ta skala. Byłoby 130, czyli był w tym miejscu za 7 punktów, a tu po 3 punkty. I to tam dalej czas jednego wybuchu, czerwona skala, czyli ta skala liczbowa. Tutaj w minutach 3-4 minuty. No i trzeba sobie zobaczyć, gdzie jest, nie, 3, 4, 3 do 40 minut, tak? Czyli generalnie ta rozpiętość jest całkiem, całkiem duża, bo aż stąd do 40, czyli do tego miejsca. To jest jako wszystko za 7 punktów, jako dobra odpowiedź. No i jakaś informacja typu, że gejzer Steamboat, jakiś w Parku Narodowym Yellowstone w Stanach Zjednoczonych. Najwyższy zmierzony wyrzut to 130 metrów. No i że tak wysoko. I to pewnie jest ten gejzer pokazany tutaj, tak się wydaje. Tak wygląda przynajmniej w opowieści mojej rozgrywka w Terra. No najłatwiej ma pierwszy gracz, tak, bo nie musimy po kolei obstawiać tego, tylko chyba wiem, znam obszar, dodaję na obszar, a na przykład obszaru nie znam, a jestem pewny, nie wiem, czerwonej skali lub niebieskiej, dodaję na inną skalę. Tak długo dajemy znaczniki na skalę, jak chcemy, z tym ryzykiem, że te, które nie przynoszą żadnych punktów, to są tracone, ale jak nie będziemy mieli do nowej rundy trzech znaczników, to jeden nam się zwraca. Zawsze musimy mieć trzy, żeby móc mieć szansę obstawienia tych trzech zadań, tak? Zawsze będzie jeden obszar, dwie skale. Zawsze staramy się, żeby była, znaczy musi być identyczna ilość kart na gracza, żeby każdy był chociaż raz tym pierwszym graczem, po prostu żeby było sprawiedliwie. Zdarza się, że odpowiedzi tych idealnie trafionych 7 punktów jest kilka. Bliskie trafienia to są po prostu te sąsiednie pola. Jedyne na skali, ale nie w obszarze, tylko na mapie, tylko na skali, to punkty są podwajane. No na każdym polu musi być tylko jeden znacznik, czyli nie możemy podwójnych dawać ani tu, ani na przykład tu. O, takie coś to jest zabronione, tak? Nie możemy tego robić. Pytań jest całe mnóstwo. Ważne, żeby wypełnić w miarę szczelnie to, żeby nam się po prostu nie odginało, bo te pudełeczko zasłania nam odpowiedzi. No i odpowiedzi całkiem fajne, a w ogóle gra jest tyle fajna, że bardzo dużo różnych rekordów, ciekawostek widzimy. No to jest bardzo ładnie wydane wszystko.
A te rekordy, te ciekawostki to są fajne i też to, że to nie jest to typowe odpytywanie, tylko takie mniej więcej dobrze wiem, albo mniej więcej coś kojarzę, to też już mogę zdobyć jakieś punkty, tak? Nie zawsze musi to być idealne trafienie, żeby wygrać, chociaż oczywiście no wtedy wygramy, jak zawsze będzie idealne trafienie. No, chociaż nie zawsze będzie, bo czasami jak będziemy na przykład trzecim w kolejności i jak każdy wiemy, no to trafimy, tak? Ale jakby było nas więcej niż trzech, na przykład byłoby nas sześciu, no to każdy obstawi jedno, byłby jeden obszar, no to kolejni już muszą obstawić sąsiednie, tak? Czy obszary, czy sąsiednie na skalach. I to wtedy ci dalsi mają trochę niesprawiedliwie, ale następnym razem oni będą już bliżej tej pierwszej pozycji, a potem w ogóle będą pierwsi, tak? Z wystawianiem znaczników. Więc o tym też się pamięta, że ten pierwszy gracz, znaczy ten gracz rozpoczynający rundę jakby, o dokładnie tak to powinno się powiedzieć, za każdym razem jest inny, tak, i krąży. Więc każdy ma szansę być tym, który jako pierwszy lub jako jeden z pierwszych daje ten znacznik na skalę lub na obszary, na mapę, tak? Terra. Dzięki.